Kim jest Marta Nawrocka? Poznaj dziesięć faktów o kobiecie, która może zostać pierwszą damą Polski. Urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Gdańsku. W młodości uczęszczała do Państwowej Szkoły Baletowej imienia Janiny Jarzynówny Sobczak. Absolwentka Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Gdańskiego. Od lat pracuje w Krajowej Administracji Skarbowej, specjalizując się w walce z nielegalnym hazardem i kontrolą branży naftowej. Na akcjach bywa niebezpiecznie, nosi broń służbową, jest mamą trójki dzieci, Daniela, Antoniego i Katarzyny. Jej syn Daniel działa jako radny dzielnicy Siedlce w Gdańsku. W kampanii wyborczej zawiesiła pracę, by wspierać męża. Jest aktywna w mediach społecznościowych, pokazuje codzienność i kulisy kampanii. Od baletu po służbę państwową, historia siły, odwagi i determinacji. Marta Nawrocka, kobieta wielu talentów. Czy zostanie pierwszą damą Polski?